No to jest taka dziwna sytuacja, bo księżyc świeci, ale tym czubkiem na północny zachód, lewo do góry, no nie? To jakaś dziwna sytuacja, chociaż go widać przynajmniej w tym telefonie. Psiku bym zrobił. <clears throat> Zobaczymy ten. Negocjujemy z hotelem. Zobaczymy, o której będę się mógł zalogować, chyba o 10. Jak już pójdę spać, to nie wstanę na samolot i jak zwykle skończy się tym samym co zawsze, czyli na samolot nie zdążę. Oprócz tego, że... Ale wtopa. No. Ale to tak. Trudno. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Dobra.